I witam was w kolejnym odcinku z gry Blood Fresh Supply. Syreny wyją. Dechołażby samoloty latają. Wylądowanie jakieś jest. Hmm. Dobra. Musimy się stąd wydostać. W jakimś mieszkaniu będziemy wydostać. Zresztą z kultystą, nie wiem jakim cudem. O. Muszę to otworzyć? Nie. O zegara z kukułką? Też nie. To pamiętam się kiedyś też za zawiesiłem. O, trafił mnie. Niemożliwe, grubas mnie trafił. O, już nie. Nie pamiętam. Mhm. O. Piece of T N T. Hmm. Pamiętam, czy tam się nie dało wskoczyć jakoś. Ale mogę się mylić. Nie mam nic oprócz apteczki. Dobra. Hmm. No właśnie, no i co dalej? Chwila, bo ja tu nic nie widzę na ścianie. Coś jest, co prawda, ale tego się nie da zniszczyć. Tu też. Hmm. Tam są jakieś drzwi, ale to jeszcze nie mogę tamtędy się dostać. Hmm. No nie, tędy nie. Hmm. No nic, spróbujmy. Zegara nie. Tu też przełącznika żadnego nie widzę, póki co. Hmm, tam nie. Hmm. Tu coś. Czy tu? Co tam się dzieje? Co ty pies tworzysz? Tam. Hmm. What? What? Co tu się stało? W ogóle gargulca załatwiłem, nie? Ej, no i jak ja mam tu niby skoczyć? Albo tu. Może stan... Dobra, chwila. Coś tu zniszczyłem. Hmm. Patrzcie, jakie przejście w ogóle. Jakie jest średnie, bym powiedział, co? A, tu czy tu? Danger. Chyba tu.
Są jakieś pociski. Muszę się pilnować, bo mam mało zdrowia. Zapiszę sobie lepiej. Kultysty! Macie. Czekajcie, zginie kult. Dobra. Teraz już ich mam na pewno. Dobra, idźmy. No bo gdzieżby indziej? Tu nas prowadzą. O, jest zdrowie. Ile się trzeba cenić, ten tylko się dowie. Co tu się stało? To nie było otwarte? Rączka. Rączka, która chce swallow my soul. Coś tu jest? Nie. Spraycan? A, stał na tej, na szafce. Dobra. Hmm. Few bullets. Okej. O kurde. Proszę ginąć. Nie zadawać niepotrzebnych pytań. Tesla Cannon w ogóle jest. Grubas też jest. No chudzino. Gin, masz. Mam tą Teslę? Nie, nie. Mam. Dobra. Pod którym jest ta Tesla? Pod ósemką, dobra, żebym wiedział, bo ta Tesla jest świetna na na te ogary. Mmm. Jakaś rzeźnia. Lepiej wezmę tą Teslę. Dziwne wrażenie, że coś tu się stanie. Dobra. Świetna broń, swoją drogą. Bardzo świetna. Tylko najgorsze jest to, że kurde nic nie słyszę. Klucz? Dobra. Mamy klucz z czaszką, jak coś. Znowu kurde u mnie się burza zaczęła. Mam nadzieję, że nie zacznie napierdzielać. Bo ostatnio jak przytukło, to mówię wam, że aż światło na chwilę przygasło, nie? Taka była masakra. Jakieś flaki tu leżą. Głowy. Hmm. Dobra, stąd żem przylazł, więc idę tu. Tam w górę można iść. siedemdziesiąt trzy naboje mam. Może być... Zapiszmy. Coraz częściej będzie trzeba sejwować. Już coraz trudniej się robi. O! Tutaj tych kultystów załatwiłem. Dobra. Tu jest klucz z czaszką potrzebny, ale jeszcze się tu rozejrzę. Co tu jest? Da się to otworzyć? No nie da się. To? Też nie. Na razie przynajmniej. Open the door. Żebym nie spanikował.
Tu coś jest. Kurczaki. Chyba nie chcę tam wskakiwać. Czy mogę? Mogę. O, do Tesli jest. Ah. Zawsze się boję z takich tych skakaczy. A! Kurde, nie! Osiem. Są oni tacy słabi jacyś. Hmm. Gdzie jest winda? Nie działa. Ja się naprawdę zacząłem zastanawiać, czy ja nie gram na jakimś niższym poziomie trudności. Ale nie, no brałem ten podstawowy, nie? Coś się stało. Tam się coś roztworzyło, więc... Ho, ho, ho. O, schody nam zrobiło gdzieś na górę, dobra. Nic tu nie ma. No te poziomy mi się tak średnio, szczerze mówiąc, podobają. Z tego epizodu, tej rzeźni. No złaź, dziadu. Mnie drażni. Ach. No nie zleci, no. Gdzieś tak mam rotał, ale nie zleci. No dawaj, dawaj. Masz. O kurde, nie wiem, czy będziecie to słyszeć, ale grzmi w galancie. Chyba ten odcinek nagram i papa. Jeżeli mi się uda. Bo jeżeli mi się nie uda, to najwyżej przerwę i dokończę kiedy indziej. No nie, no kurde, chłopie. Dobra. Drażnisz mnie.
Ooh, what the hell did that do?
Siedź tam w takim razie, jak nie chcesz wyjść. Chyba tam się coś otworzyło, nie? Mam taką nadzieję przynajmniej, no zresztą się przekonamy. Ła! Skąd oni się wzięli, cholera jasna? A ten gdzie? Spacer? Tu się coś otworzyło się, tak jest tutaj. Chciałem już tam zębiaka. Chodź, drugi też tam jest. Ale to po kolei. Nie pchać się, chłopaki, starczy dla każdego. Proszę, to jest kolejny przycisk. Pewnie te drzwi za mną otwiera. A przynajmniej mam taką nadzieję. Tak jest, gruby jest. W ogóle dziwne, że mnie nie zobaczy.
O. Uuu. No. Tak bywa. O, wyjście. A tam był ten ostrzał. Lina prowadzony. Co za cholery. Ty pies trącał. Ciebie też. Upierdliwa sytuacja, nie powiem. Lepiej sobie zapiszę. Mam nadzieję, że nie zapiszę w takim miejscu, w którym zaraz zginę. Też tak czasem bywa. Stawisz jakieś serducho? Nie. Gdzie to by... To jest klucz na pewno. To tu czy, czy mi się to podoba, czy nie, muszę tu wejść.
Locked.
Locked. A czemu locked? Tam jest jakieś zejście. Ja nie wiem, czy ja chcę tam schodzić. Zobaczmy. No nie chcę. Więc sobie wczytam. Nie chcę mi się wracać. Bez sensu.
Locked.
Tam muszę iść w takim razie. Do exitu idziemy, zobaczymy. Na partyzanta. A, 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 a. Chodź tu. Mam wrażenie, że ta Tesla robi większe obrażenia w tej wersji. Albo mówię, coś zwaliłem z wyborem poziomu trudności, ale nie wydaje mi się. Nic, lepiej mieć Teslę niż jej nie mieć, prawda? Dzięki temu te ogary to nie stanowią kompletnie żadnego problemu. Zniszczmy to, zobaczmy. Ale może tak nie mnie. I ja to bym chciał jeszcze chwilę pograć. Nie zginąć. Znowu przestało. A, tu jesteśmy. Dobra, czekajcie chwilę. Chciałbym jeszcze jedną rzecz sprawdzić. Gdzie mnie to wyniesie? Tam pójdę. Mhm. Tam można zejść. Danger. Strasznie danger. Uee! Trą się. Gruby? Ale one chyba nie wejdą na ten. A ja im mogę zrobić psikusa. Tylko nie wiem, czy mnie nie zabije. Nie. Czemu gruby nie strzela? Back off. Rączka tu jest. Co jest? Masz. Serio? Nie da się jej zabić? Ua!
Masz. Okej, jakaś kuchnia w ogóle jest. Masz. Jeden. Pytanie, ilu tu jeszcze jest. Ajajajajaj. Nie tak miało być. Tam jest jeszcze jeden. Więc zróbmy tak. Okej. Dobrze, że go zauważyłem. Jakaś winiarnia? Piwniczka? Taka? Na wino? O, widzę, że jest apteczka. W ogóle tam też wcześniej była, nie? Ale jej nie użyłem. Taki ze mnie proc, że nie potrzebuję. Masz grubasie. Tu jest serducho. Sobie podniosę to drugie. Może być. Nie ma tragedii. Co prawda szału też nie, ale... A, okej, co tu jest? Tego się nie otwiera, wygląda jak drzwi. Tu jest jakieś przejście, ale jest dość ciemno. O nie, ogary. Strasznie słabe są. A! Naprawdę, jako wiele trudniejszych przeciwników zapamiętałem. Poważnie. A tu jest kolejnie z drugiej strony wejście do kuchni, dobra. Naprawdę w tej grze największym zagrożeniem są te pajace w tych. Był telefon? Cisza na łączach. Nikt nie odbiera. Ktoś tu zginął. Marnie. Nie wiem, gdzie tu był sekretny poziom. Nie wiem, czy mi się uda go odblokować. Mam nadzieję, że tak. O, tam jest w ogóle to. Lexi. Więc fajnie by było zgadnąć. Sekret? Nie. Żaden tam sekret. To paw jakiś był. Tutaj. Syreny wyją. Hmm. Będzie znowu latał jako szołom. No zgłupiał już do reszty.
Proszę bardzo. Trzeba oszczędzać amunicję mimo wszystko. Patrzę tam u góry, ich nie ma, ale oczywiście, że są. Widzę go nawet. Mam wyrzutnię? Kurde, nie mam, szkoda. Kurde, za wysoko. Jakoś tak. Okej. Są te nietoperki. Ten tu zgłupiał. Trzeba się jeszcze tych nietoperków pozbyć. Gdzieś tu fruwa. Matko, aż trzy są. Srogo. No chodźcie. Co jest? Kurde, że mi to nie zaciukali, bo tu się jakieś dziwne rzeczy oglądam. Dziwne rzeczy się u mnie w domu dzieją. Jakaś flaga Francji? Co to jest? Gdzie my w ogóle jesteśmy? No nie wiem, co z tymi wampirami jest jakieś naćpiane są. Nie chcą zejść. Kalendarz nie da się kliknąć. Myślałem, że jakiś sekret. W ogóle znalazłem jakiś sekret na tej mapie? Chyba nie. Słabo. Tam jest klucz z księżycem, widzę. Mam go akurat. A tu jest jakaś winda, gdzieś mnie wiezie. No i co? Halo? Poproszę o wypuszczenie mnie do menedżera. Znowu do menedżera? Znowu te dziady tu są. Ojej. Będę latać teraz i miauczeć. No w końcu się ruszyli. Zmień mi tą broń. Halo. A nie mam już. Dobra, rozumiem. No, oni potrafią sieknąć. Kurde. Jeszcze jeden? Dziwne, że już flaregunu nie mam. Trochę to smutne. Ale mam Teslę awaryjną. O, wreszcie. Łaski swojej. Hmm. Coś tu strzela, słyszę. W pokoju menedżera coś strzela. Rozejrzyjmy się. Teraz, ja tu już byłem. No to co, schodzimy na dół. Jak ja to ominąłem? Nie wiem. Idźmy tam.
Pyk. Ła! Nie ma. A to zamyka. Nie chcę tego zamykać. Awaryjnie wolę. Nie wiem, co tu się stało. Wow, ale fajne oświetlenie. Ej, coś tu jest, czekajcie. Wyłączmy to. Lepiej zapiszę. Dobra, dam ci spokój, mam sporo zdrowia. Mhm, tu jakiś safe?
Locked.
Locked. Dobra, locked, ale tu mamy przejście awaryjne. Rąsie. Porąsie. Jakiś przycisk. Dobra, do sejfu się pakujemy. Nie pamiętam tej mapy, ni cholery. Mm. No to co robiło? Kurde, więcej was tam tam powinno być. Ja pierdolę. Tamten ciekawy, czy zginął, ale nie wydaje mi się. Ła! Co ten karp tu robi? Czemu on na powierzchni może? Gdzie jest ten koleś? O, koniec poziomu tutaj jest. Dobra. Hmm, czy coś tu jeszcze będzie? Tam jest jakiś przycisk w ogóle, patrzcie. Co tu się stanie? Mam dziwne wrażenie, że tu będzie wrogów multum. I co, i to tyle? Dobra. Mam akurat lalkę voodoo, więc nie potrzebuję jej. Jeden strzał to nie było w ogóle za dużo sekretów z tego co widzę. No dobra. Następny poziom jedziemy. Tutaj się z wami pożegnam. Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się. Na razie.